Witam Was serdecznie w formacie Arena Pomysłów, gdzie do tej pory uczestnicy rywalizowali o Wasze lajki i komentarze, tworząc cuda wylosowane z tajemniczych kopert, ale dziś będzie inaczej. Święta zbliżają się wielkimi krokami i trudno przejść obojętnie obok świątecznych półek w Castoramie. Pomyślałem więc, że to idealny moment, aby przetestować kreatywność naszej ekipy i przygotować tym samym salon na nadejście świąt. A że jak wiemy, końcówka roku to czas pełen magii i pomagania sobie nawzajem, to zrezygnujemy z rywalizacji i skupimy się na wspólnym działaniu. Gotowi na świąteczną atmosferę i solidną dawkę inspiracji? No to zaczynamy!
Moi drodzy, święta Bożego Narodzenia już lada dzień, ale powiem Wam szczerze, że nasz salon jakoś tak na tą wyjątkową okoliczność jeszcze ciekawie nie wygląda. I tak sobie pomyślałem, że oprócz oczywiście obowiązkowej choinki, przydałby się tutaj kominek, który nada klimat. To kojarzy mi się właśnie z ciepłem świąt. Ale jak sami zauważyliście, nie ma tutaj żadnego komina i też nie mam zamiaru takiego stawiać, więc postanowiłem, że postawię na biokominek. Skoczmy do Castoramy i tam przedstawię Wam kilka fajnych wariantów właśnie biokominka. Pierwsza propozycja to najbardziej budżetowe rozwiązanie. Są to kominki, można by rzec, mobilne, małe, które fajnie wyglądają, a do tego możecie postawić je prawie w dowolnym miejscu. Jeżeli natomiast jesteście bardziej wymagający, no to są jeszcze dwie opcje. Kominki, które wieszamy na ścianie lub możemy je zabudować. To rozwiązanie często praktykujemy w swoich metamorfozach, bo jest stosunkowo niedrogie, a do tego nie jest trudne w realizacji. No dobrze, ale została nam jeszcze ostatnia opcja. Powiem Wam szczerze, to jest genialne rozwiązanie. A dlaczego genialne? Bo łączy troszkę mobilność małych biokominków z efektem i rozmachem drugiej opcji. Zobaczcie sami. Gotowa, efektowna zabudowa z dużym paleniskiem. Ja dziś stawiam na tą opcję. Aby wzbogacić palenisko, wezmę jeszcze kamienie ozdobne i takie polana ceramiczne. Biorę oba, aby pokazać Wam jedną i drugą opcję. Powiem Wam, że już bym chętnie całość montował, ale jeszcze muszę wybrać ozdoby na kominek. Z takiego asortymentu naprawdę ciężko czegoś nie zaaranżować. Choć efekt ocenicie oczywiście ostatecznie Wy. No i słuchajcie, kominek na miejscu. No oczywiście muszę go jeszcze rozpakować. Zamontuję go tutaj. Fakt, że muszę jeszcze zdemontować listwy, troszkę tutaj poogarniać, ale powiem Wam szczerze, że tutaj przy instalacji całości nie będzie wiele pracy. Słuchajcie, moim zdaniem to już wygląda naprawdę bardzo fajnie, ale jeszcze oczywiście muszę zamontować biopalnik, szybę, jeszcze kilka elementów, ale to dosłownie kilka minut. No i słuchajcie, teraz nadeszła pora, aby całość pięknie przyozdobić. No ale jak to Primoż powiedział, idą święta, więc trzeba działać razem, zespołowo, więc lecę po klamrę.
O.
O, Merry Christmas!
No, chciałem powiedzieć, że się wzruszyłem, Marcin.
No co, no jak powiedział?
Że to będzie nasz pierwszy wspólny kominek, który przystrajamy razem.
Będzie ognisko.
Ognisko domowe, słuchajcie, 20 lat życia z tym człowiekiem już nie.
Ale jeszcze kominka razem nie stroiliśmy.
Bardzo mi się spodobało praca z Tobą, zwłaszcza że nie wysilałem się fizycznie. Jeżeli miałbyś jeszcze dla mnie jakąś robotę z aranżacją tego kątka, to z chęcią, z chęcią.
Kilka składników kupiłem w tajemnicy przed Wami, aby pokazać Wam coś, co zrobię sam, czyli własnoręcznie zrobioną ozdobę. Na początek muszę wykonać takie jeszcze trzy druciki, pręciki. Jak to mówią, pi razy drzwi, bo to zawsze można skrócić, więc lepiej dłuższego zrobić. Tak, coś takiego. Wkładam pręcik, podkładkę i nakrętka. Dobra, i teraz słuchajcie, do ułatwienia sobie życia zrobiłem taki haczyk i zobaczcie. Słuchajcie, zestaw prawie dzwonków już jest, ale żeby to wszystko ładnie tak naprawdę wyglądało, to musimy całość pomalować. Więc najpierw podkład, później złota farba. Teraz ucinam sobie już na dogodną długość, podginam końcówkę i robimy haczyk. O, chodzi o to, żebyśmy zrobili sobie wysokość, na jakiej mamy powiesić bombkę. I myślę, że to będzie idealna. Jakbym na pastwisku był. Kominek prezentuje się według mnie bardzo fajnie, ale jak Wam powiedziałem, można jeszcze wnętrze ozdobić kamieniami lub polanami ceramicznymi. I to, co powiedziałem, teraz zrobię. Zobaczcie, jak wygląda z kamykami, no i z polanami.
No i zaczyna nam się robić pięknie w naszym, chyba można to już tak nazwać, świątecznym zakątku, ale przede mną biały stół. Mimo że już wygląda dobrze, tak wiecie, że trochę te rozmowy przy stole to serce naszych spotkań. Pomyślałem, że szybkim patentem pokażę Wam, jak ten stół zmienić w małe dzieło sztuki. Główne skrzypce będzie grała tu patera na ciasto, a na niej ciasta nie będzie. Zobaczcie, co zrobimy. Paterka uszczerbiona, tu pęknięta, więc uwierzcie mi, że nie chcecie kłaść na niej ciasta, ale wykorzystamy ją jeszcze. Damy jej trochę drugie życie. Zaczniemy od tego, żeby sobie całość odtłuścić. Po odparowaniu pokryjemy to wszystko podkładem. Ja Ci powiem, że jak ja ją dobrze wyczyściłem, to ona wygląda lepiej niż ja ją wziąłem z szafki. No i dobra, całość odtłuszczona, najprostszy temat. Delikatnie, na dwie warstwy. Nie wiem, czy mi się teraz bardziej nie podoba. Chyba zmieniam pomysł. Od dołu będzie biała, tu będzie przezroczysta, a pomaluję tylko górę na złoto. Pamiętajcie, że domalować zawsze można, a odmalować już jest gorzej. I uwaga, mam w łapie małą puszeczkę, większej nie trzeba, sprayu akrylowego. On fajnie to wszystko pokryje, dodatkowo chrome gold, więc wiecie, że będzie wyglądało to dobrze. Już widzę, że będzie ładnie. Kolejny dzień, patera wyschła, paterka na środku. Zestaw talerzyka obiadowego, deserowego W dwóch różnych kolorach, ale wydaje mi się, że całość będzie fajnie ze sobą spójna. Na tak małym stole ważny będzie każdy detal. No i do czego nam była stara patera? Otóż do tego, aby piękną ozdobę umieścić na środku stołu, aczkolwiek fajnie, że pomalowałem to na złoto, bo teraz wszystko zasłonię. Ale wy macie inspirację, możecie pomalować cały. Jeszcze taki pierścień. I nie po to, abyście się zaręczali, tylko zwykłą serwetkę. Zwijacie sobie w rolkę. Pierścień kupicie w Castoramie, zakładacie sobie taki złoty pierścień i moim zdaniem prezentuje się to rewelacyjnie. Dzień dobry, to znowu ja. Nie dawała mi spokoju ta patera, więc jak widzicie stwierdziłem, że pomaluję ją całą. Jednak pomysł zasłonięcia efektu, na który się pracowało, nie był optymalny. Stwierdziłem, że dorzucę jeszcze szybkiego lifehacka, jak zrobić piękny, nazwijmy to stroik, który ozdobi wasz świąteczny stół. No i dobrze, do naszego stroika musicie przygotować sobie rzeczy, które uważacie, że przystroją pięknie taki makaron do pływania. Przycinamy sobie nasz makaron na taką długość, jaką chcemy, żeby zajmował nasz stroik na stole. Drugą część robimy sobie troszeczkę krótszą i całość sobie złączę. W kolejnym etapie robimy otwór na początek naszego łańcucha i zawijanie.
Wytworzyłeś korpus, a teraz go ozdabiasz.
Tak, na razie nieźle, co? Do tego ze starej ozdoby wsadzę tutaj kilka takich złotych akcentów. O. Może prawda jest taka, że te łapy stworzone są do tego, aby obrabiać płyty OSB, a nie stroiki, które mają wyglądać fantazyjnie, ale znając Was, naszych kochanych widzów, wiem, że Wasz kunszt i Wasz zmysł artystyczny może być dużo, dużo większy.
Ciężko o świąteczny klimat bez choinki. I to właśnie choinka spadła na moje barki i dlatego pokażę Wam, jak ją zdobyć. A nie, jednak mam inny pomysł. Zrobię choinkę z drewna i papieru, ale najpierw trzeba wyciąć kółka. Rysowanie. Możecie użyć cyrkla, ale u mnie lepiej się sprawdziła linijka z nawierconymi otworami. Nie ma co ukrywać, że sklejka tutaj się najlepiej sprawdzi. Może nie jest to najtańszy materiał, ale najłatwiej się z nim pracuje. A co najważniejsze, nawet 6 mm sklejka jest mega wytrzymała. Mam jeszcze jedno koło do wycięcia, ale już jak widzę, wałek mam za długi, będzie trzeba go skrócić, ponieważ odstępy między tymi kołami wtedy będą za duże. Jak go skrócę, będzie świetnie. Szybkie szlifowanie, bo tego i tak nie będzie widać. Jedziemy dalej. Otwory pod wałek. Cudownie, następne. Musi być równiutko, bo inaczej choinka wyjdzie krzywo.
3, 2, 1.
<laughs> No to skręcamy. Bez pomocy Arciego byłoby ciężko. To ja się zaprę. Weszło. Jeżeli teraz pozostałe koła tutaj zamontuję, to choinka będzie nam się bujać i będzie się nam bujać za mocno. A jak macie kota, to wam po prostu to zniszczy. Dlatego jest plan, żeby zrobić to inaczej. Wchodzi najpierw taka podkładka, oczywiście jak będzie ładnie tutaj zaznaczone. Przykręcamy ją i na to wchodzi koło. I to się już będzie trzymać. Ale dla pewności na górę cyk! Następna. I jak tak już to wszystko zamontujemy, to te koła się już nie ruszą. Zmierzone, poskręcane.
I trafiamy na kolejny problem. Okazało się, że jeden taki kwadrat od spodu wystarczy, żeby koło się już dobrze trzymało i żeby to się nam tak mocno aż nie bujało i żeby kijek się nie złamał, to tutaj, proszę, między tym kołem a tym powstawiam, poprzykręcam docięte wałki i to już będzie tak stabilne, że nawet kot będzie mógł po tym skakać. Czy wspominałem już, że choinka musi być równa? Dlatego nie za bardzo człowiek się śpieszył z montażem tego całego zestawu. Mówi się, że nikt z tego nie będzie strzelał, ale jakby żona strzeliła focha, to cofamy się do wycieczki z siekierą, szukając drzewka. Jeśli chcecie w tym momencie zakończyć, to spoko, bo stworzyliście właśnie gigantyczną paterę, na której wszystko się zmieści. Ale jeśli chcecie zostać jeszcze chwilę, to lecimy dalej z choinką na bazie patery. Teraz będziemy wycinać paski kartonu, które będziemy tutaj takerem przyczepiać dookoła. Dzięki temu będziemy mogli później ją ozdobić. Zastanawiacie się, po co czarny stretch? Nie, nie chodzi o to, że już ktoś to kupił i wysyłamy to. Jak ostreczujemy to na czarno, to dzięki temu potem wszystkie te ozdoby, które tutaj nałożymy i które będą miały między sobą przerwy, to nie będzie widać tego koloru, tylko taki jak gdyby czarny, czyli jak gdyby cień, czyli będzie lepiej, nie będzie widać kartonu. Empire State Building. Albo jak to woli, choinka dla kuriera. I te kartki, co tutaj widzicie, to nie są kartki, bo to jest za dużo na kartki, to są arkusze. Zielone arkusze plus kilka dodatków i wtedy dopiero to będzie pełnoprawna choinka. Jedyny stres, jaki tutaj mamy, to taki, czy stretch wytrzyma, czy po prostu od niego, jak zaczniemy to wszystko przyczepiać, się nic nie oderwie. Wydaje nam się, że tak i taką mam nadzieję, tego się trzymamy. Zaczynamy przycinać arkusze, nie kartki, arkusze. I teraz najważniejsze, papierowe zawijaski. To one dadzą nam ostateczny kształt i wygląd choinki. Na początku będziemy używać takich rozmiarów jak 20 cm, oczywiście mówię o szerokości, 15 i 10. Idąc od dołu oczywiście. Składamy i tutaj cyk, taśmą lub zszywaczem. Jeden. Oczywiście nie trzeba tak mocno uderzać, ja po prostu lubię. I trzy. Jeden mierzy, ktoś coś wycina. I tak jakoś leci ten czas w tym świątecznym okresie. Papierkowa robota w tym przypadku to proste zadanie, ale niestety czasochłonne. No i znowu, wszystko musi być równo. Na szczęście każdy kawałek jest osobno, więc łatwo jest coś poprawić. Kolejny dzień. Wyklejamy dalej. Wczoraj nie zdążyliśmy. Niedługo będzie końcóweczka. Choinka jest cała zielona. W dwóch kolorach. Czyli zielony jasny, zielony ciemny i wygląda super. Ale brakuje czegoś na górze. Ładnej świątecznej gwiazdki. Kochani, choinka jest tak zrobiona, że jeżeli ktoś chce, to tutaj do środka tych zawijasków można powkładać bombeczki. Też będzie fajnie wyglądać. Zobaczcie, jak to wygląda, jak już tą choinkę się ustawi w odpowiednim miejscu.